Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak umyć taras z płytek kamiennych produktem RONAL. Zabrudzenia, jak widzimy, typowo organiczne po zimie. RONAL to zasadowy preparat o szerokim zakresie zastosowania, zalecany do mycia silnie zanieczyszczonych posadzek z kamienia naturalnego i sztucznego. Do czyszczenia wykorzystamy maszynę jednotarczową oraz myjkę wysokociśnieniową. Do bieżącego mycia przygotowuję roztwór 100 ml na 5 litrów wody, a w przypadku ciężkich zabrudzeń należy przygotować roztwór 200 ml na 5 litrów wody.
Just like a fire. You better stop moving. Just like a fire. You better stop moving. Just like a fire. You better stop moving.
Po zakończeniu pracy zalecamy, aby tereny zielone spłukać obficie czystą wodą.
Stop moving. Just like a
Chcesz być na bieżąco z nowościami od Tenzi? Koniecznie zasubskrybuj kanał na YouTubie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!